Zima jest ciężka pod tym względem, że wszystko jest ciężkie, senne, niskie ciśnienie, ograniczone kolory, nic się nie chce. Chce się w sumie tylko spać. I ta senność jest taka dominująca. Przyroda śpi. No może nie całkiem do końca, ale śpi, odpoczywa. Nie ma liści. A jeśli są, to takie śpiące właśnie, śpiące. Siąpi deszcz. Kolorów jest niewiele. Wydaje się to może nudne i jednostajne, ale z drugiej strony człowiek zapada się w taką medytację, w taki spokój, bezruch. To jest czas, kiedy można się odprężyć. Tak naprawdę. Sennie. Jest to taki czas nasionka, które jest w ziemi. Jeszcze nie wykiełkowało, ale już nabiera, nabiera tej energii. Już w nim drzemie drzewo, roślina. Spokojne kolory, czyste tony. To wpływa na mnie, na, <laughs> na człowieka, na mnie. Cała ta przyroda taka zmienna. Delikatne gałązki, suche, szare listki. Jeśli spadnie śnieg, to kontrastuje biel z czernią nocy. To jest takie podświadome koncentrowanie się na odbudowie. To chyba właśnie na tym polega, że odpoczywamy, odbudowujemy się i przygotowujemy się do kolejnego sezonu, do wiosny, ale na razie jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze jest ten spokój.